Witaj! W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Ci, w jaki sposób wyciąć środkową ściankę w pustaku ogrodzeniowym. Dla niektórych może okazać się, że jest to bardzo prosty proces, natomiast bardzo dużo wykonawców ma jednak z tym problem i zwraca się do mnie z pytaniem, w jaki sposób to zrobić. Najczęstsze błędy, jakie popełniają, to używanie na przykład gumowego młotka do wybijania środkowych ścianek po nacięciu. Przy pomocy odpowiedniej tarczy oraz bardzo twardego młotka usunięcie takiej ścianki naprawdę jest bardzo łatwe. Po co w ogóle usuwać środkową ściankę i czy to jest dopuszczalne? Otóż bardzo często bywa tak, że musimy w ogrodzeniu obsadzić metalowy słupek i właśnie w tym miejscu, gdzie jest środkowa ścianka, wychodzi on, lub w momencie, kiedy pręty są źle osadzone w fundamencie, lepiej wyciąć ściankę, nagiąć pręta, tak aby trafił w otwór. Nie musimy go wtedy wycinać i kotwić. Samo wycięcie ścianki w pustaku nie jest y, dla niego technicznie szkodliwe w momencie, kiedy będzie zalany odpowiednią mieszanką betonową. Sam proces wycinania jest bardzo prosty. Otóż wycinamy od góry i od dołu po dwa lub trzy rowki w zależności od grubości środkowej ściany. Wybijamy je młotkiem, pamiętając o tym, aby uderzenia trafiały jedynie w części, które chcemy wybić. Jeżeli podobał Ci się ten film w postaci poradnika, zachęcam do subskrypcji mojego kanału i pozostawienia łapki w górę. Możesz oczywiście odwiedzić mój kanał na YouTubie, gdzie znajdziesz więcej ciekawych filmów, które mogą Ci się przydać.